Pochwalony bądź Panie z wszystkimi Twoimi stworzeniami. Znów wyruszamy, by wielbić Boga, by w dziele stworzenia poszukiwać obrazów Stwórcy. W trzecim już orszaku Trzech Króli w Turzy Śląskiej będziemy wędrować, poszukując za radą świętego Franciszka z Asyżu pokoju i dobra. Pójdziemy radośnie, śpiewając. Naszymi przewodnikami będą trzej mędrcy: Kacper, Melchior i Baltazar. Im gwiazda wskazywała drogę do źródła wiecznej miłości. My wiemy, gdzie ono się znajduje. Musimy tylko podjąć trud drogi. W tej drodze jak zwykle wspierać nas będzie Matka Boga, wielbiona u nas w fatimskim wizerunku. W roku, gdy obchodzimy stulecie objawień, pragnie obdarować nas także materialnie. Przy żłóbku jej syna każdy otrzyma dziesiątkę różańca.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam stworzył nas. Jesteśmy Jego ludem, jesteśmy Jego własnością. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, wśród hymnów w Jego Członki, błogosławcie imię Jego, chwalcie Pana dziś. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie.
Chwalcie Pana niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest. Chwalcie Pana niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest.
Chwal, duszo moja, Pana mego Króla. Chcę chwalić Pana, jak długo będę żył.
Chwalcie Pana niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest.
Szczęśliwy ten, któremu Bóg jest pomocą, kto ma nadzieję w Panu Bogu swym. W Bogu, który stworzył niebo i ziemię, wszystko co żyje śpiewa Alleluja.
Chwalcie Pana niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat.
Europa pragnie pokłonić się nisko temu, któremu zawdzięcza wszystko. W Tobie, Boże Dziecię, jest nasze zbawienie, pokój i radość. Przed Tobą składam złoto i obiecuję dzielić się z ubogimi.
Azja dziś przybywa z pokłonem wdzięczności, bowiem dziś prawdy życia zostały nam objawione. Tyś Bożej miłości darem. Wiem, że tylko z Tobą w naszych rodzinach pokój, miłość i zgoda zagości. Pragnę ofiarować Tobie, Boża Dziecino, woń kadzidła i obiecać szacunek dla każdego stworzenia.
Dziś cała Afryka pokornie się kłania Bogu Najwyższemu. Przyjm, Jezu, mirrę, znak cierpienia. Wszak dziś się narodziłeś dla naszego zbawienia. Ty smutki, niepokoje w radość w duszy zmieniasz. Wdzięczny za dobroć Twoją, za szansę odkupienia, za dar stworzenia, pragnę Ci obiecać troskę o ziemię.
Przyjmij, Panie Jezu, te dary dla Ciebie w naszej szkole zebranej.
Spraw, by wszystkie dzieci były kochane w swoich rodzinach i nigdy nie były głodne.
Z serca wam dziś dziękujemy, że Boże Dziecię żeście uczcili i z dalekich stron do Betlejem przybyli. Jezus pragnie dziś wam i całemu światu pobłogosławić, bo On przyszedł na ziemię, by was wszystkich zbawić.
Patrzymy na was z ogromną radością, gdy sławicie Boga, który jest samą miłością. Wszyscy na świecie, stworzeni przez Boga, jesteśmy braćmi i siostrami. Niech więc w sercach waszych zagości pokój, miłość i dobroć i pozostanie na wieki.
Uwielbiając Go. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się, Jemu cześć. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się, Jemu cześć. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto Król narodził się, Jemu cześć. Raduj się, śpiewaj pieśń.